Rozdział trzeci. Na jesieni był w Oranach doroczny wielki jarmark. Rynek był zatłoczony wozami, ludźmi i bydłem, mrowie huczało, ścisk był okropny i popychanie, bo wszelkie plony lata i jesieni zwieźli chłopi na sprzedaż i targ był bardzo ożywiony. Na wozach były owce i len, drób i grzyby, manna, jagody suszone, grzyby i ryby. Żydzi uwijali się gorączkowo. Po szynkach i po karczmach było pełno, najpełniej jak zwykle u Celmana. Szynkował on i żona, ogryzały się z chłopami bachory, ścisk był zamęt, śmiechy i przekleństwa. W tłok ten o zmierzchu już wcisnęła się Pokotynka. Miała na sobie stary kożuch, chustę na głowie, na plecach spory toboł, w płachcie na ręku dziecko. Weszła śmiało i swobodnie, jakby wczoraj tu była i onegdaj, dopchała się do Żydówki i szarpnęła ją za rękaw. Czy małka kupisz suszoną rybę? Same jaźwie. Celmanowa pomimo gorączki jarmarcznej zdumiała. Herszta, a ty skąd tu się wzięła? Rybę na sprzedaż przyniosłam. Bierzesz? Czemu nie mam brać? No, ale ty skąd? Co to? Dziecko masz? Gdzie ty była? To twoje dziecko? Czyjeżby? Moje. Ludzie skupili się wokoło niej. Dali Bóg! Pokotynka! Wołano. Kobieta ruszyła ramionami. No ja, co się dziwujecie? Na pogrzebie moim wódkiście nie pili. Żyłam i żyję, wielkie dziwo. Gdzież się podziewałaś? W służbie byłam, za rzekami. I wysłużyłaś bachora? Poczęto się śmiać. Czy chociaż dziewczyna? Wyhodujesz dla chłopców zabawę? Nie, wy swoje dziewczęta teraz dla mojego chłopca hodujecie. No, co małka, bierzesz rybę, bo mi cięży na plecach. Jedna z kobiet zajrzała pod chustę otulającą dziecko. Spory chłopak, ma już z pół roku, a czarny jak cygan. Dziecko rozbudzone, przerażone, poczęło płakać. Pokotynka przygarnęła go do piersi i przycisnęła się do alkierza. Tam odjęła toboł z pleców i rozwiązała. Na widok ryby oczy Celmanowej zaświeciły. Gdzie ty takiej dostała? Wiele masz? Kupię ile jest. Całego rubla ci dam, przynieś więcej. Rozpoczął się targ. Pokotynce pilno było, oddała za pół trzecia rubla dwa śledzie, trzy bułki i kwartę mleka.
Zasiadła do posiłku, otoczyły ją znajome baby, ciekawe, gdzie była, czyje to dziecko, co myśli dalej robić ze sobą. Ale Pokotynka jadła chciwie, snadź bardzo głodna i zdrożona, oglądała się po ludziach, rozpytywała sama, do zwierzeń wcale nie skora. Na natarczywe pytanie odpowiadała ze śmiechem. Czyj chłopak? Mój. Dosyć mu. Mam dla niego w piersi mleko, co mu więcej potrzeba? Nie wspomniała Szczepańskiego, ale obecni się rozgadali i dowiedziała się, że z wiosną sąd na niego był. Dużo świadków włóczyli i Bielak jeździł i on go obronił najlepiej świadectwem, że pijany wówczas był i tylko skazali go na 5 lat więzienia. Świat cały strząśli, szukali ciebie do sądu. Jeszcze cię teraz pociągną, zobaczysz. Bielak panuje? Spytała. Wyjechał w zeszłym tygodniu. Gadają, że z żoną się rozwodzi, a będzie Jasińską brać. A o Marku nic nie słychać? Zagadnęła. Jakże? W katorgi poszedł. Dokończyła jeść Pokotynka i poszła na targ. Wróciła już późną nocą, wprosiła się na nocleg w szynku. Celmanowa przyjęła ją na rachunek dalszych dostaw suszonej ryby, pozwoliła jej ułożyć się na ławie przy piecu, rozpytała o dalsze projekty. Pokotynka rzekła, że ino parę dni zabawi i znowu za rzeki pójdzie na służbę. Ale już nazajutrz dowiedział się o niej uradnik i wezwał ją do stanowego. Kobieta, nie okazując żadnej trwogi, poszła. Znalazła się znowu w tej wielkiej, bielonej izbie, gdzie zeszłej jesieni stał Szczepański. Rozejrzała się po ścianach. Twarz jej na chwilę skurczyła się bólem, oczy osłupiały, zmętniły od łez. Ale wtem wszedł stanowy i krzyknął. Jesteś przecie hultajko, jak śmiałaś się wydalać bez pozwolenia? Do turmy pójdziesz za to, ja cię nauczę. Co miałam robić, wasza wielmożność? Wypędzili mnie z leśniczówki, zabrali szmaty, chleb, bosą, głodną i nagą wygnali na zimę. Poszłam drogą przed siebie. Do roboty nikt nie chciał, bo zima, żebrałam po wsiach. Het pod Kijów zaszłam. Dziecko czyje? Moje. A ojciec kto? Jasiński, Szczepański czy kto inny? Tylko moje własne.
Chrzczone? Chrzczone, Jan. Gdzie chrzczone? Metrykę masz? Toć ty sama bez paszportu. Dostałam paszport, byłam w swoich stronach. Gdzież to? Bo jak łżesz, to cię zaraz jako włóczęgę odeślę do powiatu, a stamtąd, jak nie powiesz skąd rodem, to na Sybir pójdziesz. Dość miałem od ciebie kłopotu. Gadaj zaraz, jak się zwiesz i skąd. W paszporcie stoi. Porzuciłam go u Celmana. Zaraz przyniosę. No to marsz i dawaj papiery natychmiast. Pokotynka wyszła. Nie było jej długo z powrotem. Tymczasem wpadło dwóch Żydów i chłop ze sprawą o kradzież kożucha. Potem wezwano stanowego na drugi koniec miasteczka, gdzie się dwóch sąsiadów pokaleczyło śmiertelnie i dopiero pod wieczór przypomniał sobie urzędnik Pokotynkę. Wpadł we wściekłość i posłał po nią dwóch stróżów policyjnych. Wrócili z wieścią, że kobieta poszła po swoje papiery, które miała gdzieś w lesie ukryte. Poszła i przepadła. Dziecko było niechrzczone, paszportu wcale nie posiadała, ani do turmy, ani na Sybir nie chciała iść. Uciekła, zaszyła się w bory i słuch o niej zaginął. Ale nie wróciła do Wieszańca, szła w przeciwną stronę do ludzi, w swoje okolice. 7 lat minęło, jak stamtąd wyszła na poniewierkę, teraz wrócić musiała dla dziecka. Szła nocami w słocie i mgle jesiennej, bardzo się kwapiąc, bo ledwie parę rubli miała na życie, a jeść musiała, by dziecku dać mleka. W zanadrzu miała papiery Szczepańskiego. Wstępowała po drodze tylko do dworów lub samotnych domostw, ludnych wsi się bała. Po dworach dawano jej czasami jeść, na nocleg nie chciano przyjąć. Odpoczywała najchętniej pod mostami, a trzymała się szerokich gościńców, pytając o drogę do Owrucza i opowiadając, że wraca z odpustu z Kijowa. Postoły jej się zdarły, szła bosa, kożuch nigdy nie suchy, ledwie się trzymał na plecach, dziecko piszczało z zimna, ona szła z tępą zawziętością, nawet nie myśląc, jak ją przyjmie ojciec i czy go zastanie, czy jej od progu nie odpędzi. Myślała tylko, że dziecko w parafii musi być zapisane, metrykę mieć, a potem dalej nie myślała i dlatego szła wytrwale i doszła.
Pewnego dnia poznała okolicę, poczęło jej się serce tłuc, aż przystanąć musiała. Wiatrak Józefów na wzgórku, sosny na cmentarzu, na rozdrożu krzyż, w prawo droga do dworu, w lewo do wsi, prosto do szlacheckich zaścianków. Stanęła na rozdrożu, spojrzała. Widać już stary dach ich dworku, nową strzechą poszyty. Usiadła, by spocząć i ochłonąć. Dzieciak piszczał, poczęła go karmić, a oczu nie odrywała od tych strzech i nagich sadów, a serce się tłukło jak w wielkim umęczeniu. Od zaścianków na drogę wóz się wynurzył, jechał ktoś od wiatraka. Czy pozna? Zbliżył się, zrównał się z nią, poznała. Był to Kazik Sawilski, ich najbliższy sąsiad i powinowaty. Spojrzał na nią obojętnie jak na żebraczkę i skręcił do młyna. Chciała mu pochwalony rzec, ale ją coś dławiło w gardle i nie wydobyła głosu. Siedziała jeszcze długą chwilę, wreszcie zerwała się, otuliła dziecko, przygarnęła do serca, pocałowała i śmiało ruszyła naprzód. Do parafii trza zapisać, powtarzała w duchu. Spotkała po drodze starą Sobolską, lekarkę i Wiktę Józefów. Żadna jej nie poznała i ona ich nie zaczepiała. Otworzyła furtkę na ojcowe podwórze i weszła. I wnet ją opadły psy z wielkim szczekaniem. Nowe psy były, tylko jeszcze poznała starego Zagraja, na pół ślepego i siwego. Ten pod ganeczkiem leżał i nie łajał. Łyska, drepcący wiernie za nią, począł się odgryzać i skomleć. Powstał wielki hałas, aż na próg wyjrzał z dworku stary kałaur, wołając: Won, a harap, a do budy! I zaraz huknął: Czego się włóczysz? Czego ci potrzeba? Milcząc stała u furtki. Zrozumiał po łachmanach, że żebraczka, że ją psy obdarły i przestraszyły, więc je odegnał i dodał: Idź do kuchni, dadzą ci jeść. Żebrze to, a psy wodzi za sobą. Chodźże, poprowadzę cię. Podeszła bliżej, pochyliła mu się do kolan. Usunął się i nie patrząc na nią, poszedł przodem na boczny ganek, wprowadził ją do kuchni. Stara kobieta krajała kapustę nad wielką beczką. Poznała ją Pokotynka. Była to ciotka Teofila, uboga krewna, co u nich w domu gospodarzyła od śmierci matki. Ta sama czerstwa, rumiana, ruchliwa i gadatliwa, tylko osiwiała więcej i jakby zmalała, i twarz miała jak pieczone jabłko zmarszczoną. Uboga przyszła, daj jej siostro jeść jaką spódnicę, bo ją psy starmosiły, rzekł Kałaur i poszedł do mieszkania.
Ciotka Teofila przestała krajać kapustę. Skaranie boskie z tymi psami, a to znowu jakiś cudzy. Won! Wody, wody! To mój, ozwała się głucho Pokotynka. Twój? Jeszcze ja nie słyszała, żeby po żebrach z psem chodzić. Czyś ty ślepa? Ja też po żebrach nie chodzę. Do was przyszłam. Staruszka przyjrzała jej się uważnie, podniosła rękę i nie mogąc zdobyć głosu z podziwu, przeżegnała się tylko jak przed upiorem. Pokotynka chwyciła ją za rękę i pocałowała. Poznaliście mnie, ciotko, wyjąkała. Matko cudowna! Odzyskała głos panna Teofila. Skąd ty? Co z tobą? Co ojciec powie? Dziecko masz? A mąż? Wygnał cię. 7 lat. Nie mam męża. Magda, jakże śmiesz ojcu się pokazać? Zabiję cię. Gdzieś ty wstyd podziała? Jak tyś się ośmieliła tutaj wracać? Dziecko ochrzcić trzeba, musi papiery mieć. Tylko po to przyszła. Oszalałaś? Jakże go zapiszesz? Co księdzu powiesz? Obraza boska, wstyd, hańba. Ojciec jak cię pozna, to albo ciebie zabije, albo jego krew zabije. Coś ty narobiła nieszczęsna. Do czegoś podobna. O Jezu, Jezu, taki srom! Załamała ręce i patrzała ze zgrozą. Pokotynka cofnęła się do drzwi. To bywajcie zdrowi, pójdę do księdza, rzekła głucho. Chciałam ino na ojca spojrzeć. Daj mu Boże i wam długie lata w zdrowiu. Wiem, żem tej strzechy nie warta. Ino dziecko zapiszę i już więcej się nie pokażę. Żegnajcie, ciotko. Pocisnęła klamkę, ale panna Teofila porwała ją za ramię. Czekajże, jakże tak można? Gdzie pójdziesz? Trzeba się zastanowić. Choć spocznij. Na ten ziąb i deszcz mokraś bosa, może i głodna. Jezu, do czegoś się dopuściła. Co ja nieszczęsna pocznę z tobą? Trzeba ojcu rzec. Dajże mi ochłonąć, głowę tracę, a tu i poradzić się nie można. Siadajże. Stary tu nie przyjdzie i zaraz wyjeżdża do miasteczka na jarmark. Mamy cały dzień spokojny. Co będzie, to będzie. Tak cię nie puszczę. Kazał nakarmić, mogę nakarmić, a jutro trzeba rzec prawdę. Nie darowałby, żeby od księdza się dowiedział, onże ojciec. Leciało jej wszystko z rąk i bezładnie toczyły się słowa. Pokotynka śmiertelnie znużona usiadła pod ścianą u progu i milczała.
Panna Teofila zaryglowała drzwi od sieni przed najściem jakiejś sąsiadki, powoli zbierała myśli. Przeraziło ją milczenie kobiety, jej bladość i nieruchomość. Co tobie? Możeś chora? Mówże co? Nic mi, ciociu, tylko nadmiar zmęczona. 10 dni idę i tak mi do serca doszło tutaj. Chciałabym spocząć. Co mam rzec? Widzicie i wiecie. Rozbierz się, zjedz, potem cię położę u siebie w bokówce. Zaśniesz, żebyś uchowaj Boże nie zachorowała. Kobieta wstała, spojrzała wokoło. Czego ty szukasz? Małego gdzie położyć, żeby trochę siana i koszyk, byle mu sucho i ciepło. Zziębło, teraz śpi. Odkryła chustę i panna Teofila z niechęcią, ale z ciekawością zarazem spojrzała raz pierwszy na dziecko. I takeś go niosła 10 dni, piechotą w tę słotę. Albo człowiek czuje własną duszę, że ją nosi. Tyle on mi ciężył, rzekła kobieta, ogarniając ręką tę czarną, maluchną głowinę. Chłopak? Spytała staruszka. Jasiek mój serdeczny, skinęła głową Magda. W starych oczach panny Teofili zakręciły się łzy. Odwróciła się, otworzyła drzwi do swego pokoiku obok kuchni. To go połóż na łóżku, rzekła. Co dziecko winne? Zakrzątała się, dobyła z kuferka pachnącą lawendą białą koszulę, wełniak i kaftan odświętny, potem po chwili wahania tkackie dwa cienkie ręczniki. Pieluszki będą, weź, a ot, przebierz się, ogarnij. Co tam? Wyrwała rękę, którą kobieta całowała. Do chrztu cię nosiłam i tak mi cię żal, biednaś ty, żeby już ojciec przebaczył, ale na to nadziei nie ma. Jeszcze gdyby nie dziecko. Spojrzała nań, do nieboszczki twej matki podobne. Jak to śpi spokojnie, ile mu? 4. miesiąc. W domu ruch się zrobił i głos kałaura się rozległ. Podreptała panna Teofila, zamknęła drzwi od bokówki. Magda zrzuciła swe przemokłe szmaty, umyła się, uczesała, z uczuciem rozkoszy włożyła czystą bieliznę i odzież. Od roku nie znała tego zbytku. Zastała ją ciotka krajającą kapustę. Pojechał, spytałam go, czy można podróżną na noc zatrzymać. Pozwolił. Dajże pokój, spocznij, zaraz ci jedzenie przygrzeję. Powiadaj o sobie, dalekoś była? Jakże cię ta bieda spotkała? W służbie pewnie.
Magda milczała. W długiej samotności odwykła od mówienia i myśli jej tak innymi drogami chodziły, że obcowanie z ludźmi, ich pojęcia i sądy stały się jej zupełnie niezrozumiałymi, wstrętnymi prawie. Wróciła tu nie po przebaczenie, nie czuła na sobie hańby, nie chciała pozostać, żyć na łasce ojca, w gromadzie. Chciała dla dziecka legitymacji, nic więcej, dla siebie samotności i ciszy pustkowia. Nie rozumiała, dlaczego ten skarb jej i szczęście, dziecko, ciotka nazywała biedą. Dlaczego ma przeklinać Szczepańskiego? Czemu się wstydzić i sromać? Stała się wśród zwierząt zwierzęciem. Nie chciała, nie czuła potrzeby ludzkich obyczajów i praw. Chciała swe dziecko do puszczy odnieść i tam je chować, sama i dla siebie. Za nic by nie wyjawiła przed ciotką swego życia, więc pochylona nad robotą odparła. Sługiwałam po ludziach, bywało źle, bywało dobrze, moc do pracy mam i ochotę, biedę mogę przetrzymać. Podała panna Teofila na stół bielony barszcz i tłusto okraszone kartofle, a gdy Magda jeść zaczęła, rzekła znienacka. A wiesz, Hipek się dotąd nie ożenił. Kobieta podniosła oczy. Co za Hipek? A, ten, dodała przypomniawszy. Już się ustatkował, we dworze ekonomem. Ot, może jeszcze co z tego będzie. Byle ojciec przebaczył, cóż, teraz to cię odda za niego. A mogłaś, głupia, przebierać i nie byle jakiego obywatela dostać. Aj, tak się samo chcąc zmarnować. Pokiwała głową staruszka, a Magda pomilczała chwilę i rzekła. Nie będzie mnie nikt brać, ani ojciec mnie zbywać. Nie ja po spadki tu przyszłam, ni po Hipka. Przebaczy ojciec, łaska jego, wygoni, wola jego. Jakem przyszła, tak pójdę. Nie będę ślubować nikomu, nie będę żoną nikomu. Co? Może ten cię weźmie? No pewnie, daj to Boże. Ale to rzadko się zdarza i taki mąż to ci oczy wypiecze 100 razy, że cię przez litość brał. Zatraciłaś dolę na zawsze. Magda nic nie odpowiedziała. Niewiele co zjadła, nakarmiła psa i poczęła swe łachmany suszyć. Zmęczonaś niebogo, trzeba ci się położyć i zasnąć, to jutro i dumka będzie lżejsza.
Gryzie cię troska, no, może da Bóg serce ojcowskie odtaje. Nie desperuj, ja cię z nim zaraz rano rozmówię i wyrozumiem. On by może przebaczył, ale przed ludźmi jak oczy pokazać. Żebyż nie dziecko. Magda się wstrząsnęła, oczy jej zapałały. I nagle rzuciły się jej łzy żalu i tęsknoty za chatą w Wieszańcu. Przypomniała sobie ów ranek, gdy się zwlekła z posłania i bardzo słaba tę odrobinę dwudniową wyniosła na Boży świat. A świat był w całej letniej krasie i wszystko, zda się, dziecko pieściło i witało. Upieścił je ciepły powiew wonny i powitał promień słoneczny i polizał łyska i zaskrzeczały wesoło sroki i życzliwie odsłoniły swoje gniazdko wysłane szuwarem stare wierzby nad wodą. Nikt nie urągał, nie szydził, nie piętnował. Oj, wrócić tam, wrócić. Żeby myśli posłuchała, zaraz by dziecko zabrała i poszła w ten dżdżysty zmierzch powrotną drogą, ale rozważyła, że idzie zima, że ten drobiazg cierpieć będzie w napół rozwalonej chacie i tłumiąc łzy poczęła słać sobie nocleg na drewnianej kanapce w pokoju panny Teofilii i wymówiwszy się znużeniem, zaraz się położyła, dziecko tuląc do serca. Bardzo rano wrócił Kałaur w dobrym humorze, bo zboże sprzedał drożej niż w domu dawano, że się na wozie przedrzemał, więc do śniadania zasiadł i opowiadał staruszce nowiny z jarmarku. Panna Teofila wbrew zwyczajom o nic nie pytała, słuchała obojętnie i wzdychała. Zauważył to wreszcie Kałaur. Co siostra jakaś nieswoja? Stało się tu co złego? Zdechło co? Uchowaj Boże, stać się to stało. Tylko niech się brat nie alteruje. Wróciła nasza Magda. Stary jeść przestał, poczerwieniał i zbladł. Co siostra gada? Jak to? Gdzież ona? W kuchni. Dlaczego ją siostra przyjęła? Wybuchnął, zrywając się. Jak ona śmiała tu wstąpić? Drżącymi rękoma odpinał swój pasek rzemienny. Rzuciła się do niego. Niech brat się opamięta, posłucha, jakże mogła nie przyjąć. Do ojca wróciła, gdzież pójdzie? Miałam drzwi zamknąć, kiedy brat ją sam przyjął. Ja? Tu go coś tknęło. To ta żebraczka wczoraj z dzieckiem, to ona! Odepchnął staruszkę. Ubiję! Wrzasnął, wpadając do kuchni. Magda słyszała wszystko, stała jak skamieniała u pieca, chwycił, co mu się trafiło pod ręką, był to żelazny pogrzebacz i tym zamachnął. Won, ty wyrodku!
Kobieta rażona w głowę zwaliła się na ziemię ogłuszona. Panna Teofila powstrzymała wzniesione powtórnie ramię, krzyknęła. Jezus Mario, zabił! Ratunku! Kałałur się opamiętał, przez drzwi sieni zajrzał parobek. Panna Teofila, lamentując, przypadła nad kobietą, zlewając ją wodą. Nie żyje! O, ja nieszczęśliwa, nie ma już ducha! O Jezu Mario! Stary przetarł czoło, trząsł się cały, odwrócił oczy, wyszedł prędko i drzwi za sobą zaryglował. W stacji swej upadł ciężko na zydel, objął głowę rękami, czekał najścia policji. Słyszał w kuchni ruch, suwanie sprzętów i powtarzał bezustannie w duchu: Zabiłem, zabiłem, ot i koniec. Ile tak minęło czasu, nie wiedział. Wzdrygał się na płacz i kwilenie dziecka za ścianą, ale nie szedł, nie dowiadywał się. Po co? Będzie tu zaraz pełno ludzi. Nareszcie zapukano do drzwi. Wstał i otworzył. Stała w progu panna Teofila. Nie żyje? Rzekł głucho. Jeszcze dyszę. Trzeba po doktora posłać i po księdza. Odparła przez łzy. Stłumione stęknięcie, prawie jęk wydał z siebie. Sięgnął po czapkę, poszedł do stajni, założył sam klacz do wózka i wyjechał za wrota. Doktor mieszkał w miasteczku o 5 wiorst. Kałałur przebył tę przestrzeń w kwadrans, przez drogę zebrał zmysły. Lekarz dawno osiadły, znał go doskonale. A co tam, panie Kałałur? Panna Teofila pewnie się przeziębiła, stróżując nad Węgierkami w sadzie. Powitał go wesoło. Nie, panie doktorze, to ja sam, zdaje się, na śmierć ubiłam córkę. Odparł głucho. Co pan mówisz? Jaką córkę? Miałem jedną, 7 lat temu z domu uciekła. Przekląłem, zakała mego życia. Myślałem, przepadła. Ludzie nawet już zapomnieli. Wczoraj wraca, z dzieckiem. Zapamiętałem się, uderzyłem, trafiłem w głowę. Upadła i ot, to chodzi, powiadają. Ja nie widziałem, ot, nieszczęście. Lekarz już się na wózek sadowił, ruszyli. Kałałur klacz popędzał, biała była od szumu, zresztą się nie odzywał, twarz miał zastygłą, poruszał czasami bez głosu ustami. Mógł ją cios ogłuszyć, młoda, może wytrzyma, pocieszał go lekarz. Młoda, 24 lata skończyła na wniebowzięcie, zamruczał stary. Więcej pan nie miał dzieci?
Tylko ta jedna. I taka się udała. Zanadtośmy kochali, dogadzali, pieścili z nieboszczką. Przystojna była, gładka, urodziwa, że nikt jej nie minął, żeby się nie obejrzał. Pycha nasza była, zazdrościli ludzie. Ot, co się stało. Bóg łaskaw, że matka tego nie dożyła. Na moją głowę spadła teraz. Wstrząsnął się, patrzał ponuro na drogę. Zwrócili między osady szlacheckie. Ludzie już wiedzieli, bo spoglądano za nim i szeptano. Na ganku spotkała ich panna Teofila. No i co? Spytał Kałaur. Nie słuchał odpowiedzi, nie rozumiał. Rzucił lejce parobkowi i wszedł za lekarzem.